Mam dość ich głupawych zaczepek.
Skoro rzuciłaś palenie, to co mówisz ludziom, jak tu przychodzisz?
Że mam dość ich głupawych zaczepek.
Jasna sprawa. Dobra, to co tam? Szukasz partnera na bal policji?
A co, masz galowy kostium? W tym roku nie będzie balu. Za dużo wydaliśmy na system nasłuchiwania Oscorp.
Ale chyba było warto.
Tak, ale godzinę temu nagle padł cały system. Każda wieża w całym mieście.
Jak?
Podobno ktoś uszkodził główny serwer i teraz żadna z wież nie działa.
Ktoś wewnątrz?
Może? Sprawdzę to później. Na razie trzeba znowu włączyć tę wieżę. Szybko.
I wezwałaś mnie? O, jak miło!
Wezwałam kogoś, komu ufam. No i sygnał jest zakłócony i nie wiemy, jak to ugryźć.
Uuu. Lubię wyzwania.
Tylko nic nie popsuj.
Mówiłaś, że mi ufasz. Spójrzmy na tę wieżę. Zmieniono pasma sygnału wejściowego.
Wieża właśnie zaczęła działać. To twoja robota?
Na coś się przydaje, co?
Cokolwiek zrobiłeś, mógłbyś to zrobić zresztą, wiesz?
Jasne, ale tak dla jasności. Musiałem się podłączyć do wieży, żeby ją naprawić. Teraz widzę dane na temat przestępczości w okolicy. Wygląda na to, że niedaleko ma miejsce włamanie.
Na szczęście mam w pobliżu jednostki.
Nie kłopocz się, zajmę się tym.
Dajesz. Osłaniajcie mnie.
Coś czuję, że nie zapomnieli kluczy.
Nie walczył za niego! Co z wami ludzie? Wykończcie go! Co z wami ludzie? Wykończcie go!
Dobra, gotowe.
Dzięki. Widzę teraz napaść niedaleko ciebie.
Masz szczęście, Yuri. Twój ulubiony, twardy, ale sympatyczny, doświadczony detektyw jest w mieście.
Co? Nie, nie, nie. Obiecywałeś, że nie będziesz już tego...
Spider-Cop!
Proszę nie.
Jest nasz ptaszek.
Odczep się!
Tak, to ona.
Odczep się, mówię! Zostaw mnie!
Siedź cicho, paniusiu.
Nie dotykaj!
Zostawcie ją!
Szlak, Spider-Man! Chodź tu! Co niby mamy z tym zrobić, no? Pożałujesz tego! Dalej, chłopcy, stać nas na więcej! Zostanie mu blizna! No bez... Odejdź stąd, albo ona zginie!
Puszczaj mnie!
Jest pani wolna.
Wiedziałam, że Jameson nie ma racji. Jesteś trochę dziwny, ale masz dobre serce.
Ma pani dokąd iść?
Umiem o siebie zadbać.
Nie wątpię, ale w razie czego jest takie miejsce, ośrodek Fist.
Wiem, nie potrzebuję pomocy.
Mają najlepsze naleśniki w mieście, bez dwóch zdań.
Moja mama takie robiła. Nie jadłam ich od bardzo dawna. Zajrzę tam. Dzięki, pajęczaku.
Nazywam się Spider-Man. Stamtąd powinienem dojrzeć następną wieżę. Niestrudzony Spider-Cop z wysoka obserwuje swój cel. Drugą wieżę nasłuchową.
Czy ty relacjonujesz własne działania?
Co? Nie, skąd? Szefowa nigdy nie rozumiała Spider-Copa. Uważała go za narwańca.
Już tego żałuję.
Myślę, że dałbym radę zmodyfikować te wieże, żeby wykrywały nie tylko przestępstwa.
1165 at the Manhattan Bridge at the Flatbush Avenue exit.
Tak jest! Wieże odbierają teraz wszystkie sygnały RFID, w tym jeden w pobliżu. Co to jest? O, wow! To jeden z moich starych plecaków. Przyczepiałem do nich nadajniki. Ciekawe, ile jest jeszcze porozrzucanych po mieście. Menu z mojej pierwszej randki z MJ. Szkoda, że nie było mnie stać na porządniejszy lokal. Ale ona nie zgłaszała zastrzeżeń.
Jesteś tam? Parę przecznic dalej jest napad.
Spider-Cop rusza do akcji. Pół człowiek, pół pająk. Kompletny glina.
Ach.
Otwieraj sejf! No już!
Cześć, chłopaki.
Spider-Man! Ognia!
Jeszcze więcej? Chłopaki, gdybyście tak harowali w uczciwej pracy, nie musielibyście być przestępcami. Dobra, Yuri. Naprawię teraz ostatnią wieżę w Chinatown.
Nie chciałeś powiedzieć, że Spider-Cop ją naprawi?
Tak sobie myślałem, Yuri. Łapanie bandytów to robota dla młodych, a Spider-Cop, cóż, nie jest już młodzieniaszkiem.
Obyś zmierzał tam, gdzie mi się wydaje.
Od dzisiaj Spider-Cop przechodzi na emeryturę.
Dzięki Bogu, muszę się napić.
Dzisiaj wszyscy się napijemy, Yuri. Wypijemy za Spider-Copa i jego niestrudzoną... Yuri? Yuri, jesteś tam? Chyba przytłoczyły ją emocje.
82 any available units, 82 along the northbound.
Niedobrze. Moje trzy włoski na klacie nie potrzebują rozgłosu. Narzędzia potrzebne do naprawy kostiumu są w labie. Ciekawe, czy doktor Octavius już wyszedł. Doktorze, jak poszło z komisją? Przepraszam, że nawaliłem.
Wcale nie, Peter. Po prostu denerwują się rychłym triumfem. Uspokoją się. Zawsze tak jest.
Mam tam wrócić i posprzątać?
Nie, nie. I tak wychodzę na kolację. Dokończymy jutro. Krótka przerwa, a potem dalej budujemy przyszłość.
Ale mu zazdroszczę tego optymizmu. Chyba wyszedł już z laboratorium. Mógłbym w spokoju popracować nad kostiumem.
1080. Trwa pościg za autem. Funkcjonariusze potrzebni w Tenderloin.
Ci szaleńcy kogoś zabiją, jeżdżąc w ten sposób!
Dawajcie! Nie macie prawa nas ścigać! Jedziecie kradzionym pojazdem. Natychmiast się zatrzymajcie. Kradziony! Należy do mojej siostrzyczki. Ona chce go odzyskać.
Młodzieńcze, proszę w tej chwili zatrzymać ten samochód!
Dawaj, Spidermanie! Każdy bandzior ma się za następny
I już? <laughs> Dojazd do pracy bywa gorszy.